Dzisiaj nagrywam kolejny film, kolejne audio odnośnie kultu maryjnego. Dlatego to robię. Jest dzisiaj szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dlatego to robię, tak jak powtarzam, że cztery dni temu udostępniłem film pod tytułem Maryja nie jest matką Pana Jezusa. Chyba jakoś tak, bo ja to z pamięci tylko teraz przytaczam. I ma on w tym momencie około czterysta wyświetleń. Po prostu takie hasztagi zamieściłem, że ludzie chyba szukając coś o Maryi właśnie się dostają na ten mój kanał, na te moje filmy. I dlatego chciałbym przestrzec wszystkich ludzi, którzy będą szukać tematów maryjnych, że jest to bardzo niebezpieczne zwiedzenie, ponieważ Maryja, która się objawia na całym świecie, i ja to powtarzam bez przerwy, na moim kanale jest naprawdę wiele filmów, gdzie udowadniam, że Maryja nie jest matką Pana Jezusa. I żeby to było jasne, ona nie jest matką Pana Jezusa. To jest demon, który się za nią podaje. Chciałbym wreszcie ten temat, temat maryjny wyczerpać tak, ażebym nie musiał nic więcej nagrywać. Ja wiem, bo koresponduję z różnymi ludźmi, głównie katolikami, bo to oni tak bardzo wierzą i ufają Maryi, bardziej niż Panu Jezusowi. Na stronach katolickich najczęściej pada imię Maryja, Maryja, Maryja. Tam ludzie nie mówią o Panu Jezusie. Owszem, ale bardzo niewielu. To jest zdecydowana mniejszość tych ludzi, którzy mówią o Bogu, o Panu Jezusie. A On jest Bogiem, a Maryja nie jest Bogiem. Chociaż to ludzie powinni zauważyć. Szkoda, to jest właśnie bardzo dramatyczne wręcz, że nawet malutkie dzieci są uczone Maryja, Maryja, Maryja to, Maryja tamto, zdrowaś Maryjo, zdrowaś i święta i tak dalej, i tak dalej. I te dzieci uważają, że Maryja jest Bogiem. Ja wiem, ja pytałem różnych ludzi, ja też rozmawiałem z dziećmi i także z dorosłymi. Także oni, kiedy ja im powiedziałem, kiedy im proponowałem, ażeby modlili się tak, jak Pan Jezus nalegał, żeby modlili się do Boga, do Pana Jezusa bezpośrednio, bez żadnych pośredników, to oni wystawiali na mnie oczy, bo jak to oni mogą bezpośrednio iść do Jezusa Chrystusa? Jak to mogą oni bezpośrednio się modlić do Niego? Uwierzyli sami, oni sami wierzą, że do Pana Jezusa potrzebują dodatkowego pośrednika. Mimo że Pan Jezus sam powiedział, że On jest jedynym pośrednikiem do Boga, a do Niego pośrednika nie trzeba żadnego. Piszę o tym w Ewangelii według Mateusza w rozdziale jedenastym, wersecie dwudziestym ósmym.
Pan Jezus osobiście wymówił te słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Ale ludzie nie. Ludzie nie chcą do Pana Jezusa przychodzić. Uważają, że nie są godni. W takim razie, jeśli nie są godni, to do kogo oni chcą pójść? Dlatego właśnie idą do Maryi, bo wierzą, że ona ich przyprowadzi do Jezusa. Ale to jest błąd, to jest zwiedzenie. Maryja po prostu walczy z ludźmi. Ona objawia się jako rzekoma matka Pana Jezusa, chociaż nią nie jest. Jest to klasyczny wybieg szatana. Jest to typowe objawienie demoniczne. Jest to zwodzenie nieprzyjaciela, jak to można powiedzieć w takim pospolitym języku. I ja chciałbym ten temat wreszcie zakończyć, wyczerpać go, ale ja widzę, jak to nie przynosi, nie tylko z mojej strony, ale ze strony ludzi, którzy robią to samo co ja, to nie przynosi żadnych pozytywnych skutków. Niektórzy, owszem, nawracają się do Boga, bo z kultu maryjnego trzeba się nawrócić, żeby każdy o tym wiedział. To jest po prostu grzech. Bóg o tym powiedział osobiście. Zresztą Pan Jezus, jeżeli ktoś czyta Biblię, jeżeli ktoś chciałby zachęty do czytania Biblii, to niech popatrzy do Ewangelii według Mateusza do czwartego rozdziału, dziesiątego wersetu. Tam Pan Jezus, w związku z tym, że On był kuszony na pustyni przez diabła podczas czterdziestodniowego postu na pustyni, On był na tej pustyni i diabeł go tam kusił, a zawsze Pan Jezus odpowiadał na jego argumenty Słowem Bożym. Ja się trochę dziwię, że ludzie mówią o tych, którzy posługują się Słowem Bożym, jak na przykład ja, bo ja jestem jednym z wielu, że to są ludzie jacyś wysłannicy szatana, ludzie zwiedzeni i tak dalej. Tylko skąd możemy brać prawdę o Bogu? No właśnie z Pisma Świętego, ze Słowa Bożego. I Pan Jezus zawsze na wszystkie jakieś pogróżki, czy jakieś pogadanki z szatanem, na jego argumenty, ażeby zrobił coś, co chciał, ażeby zrobił, mimo że Pan Jezus nie chciał tego robić, a odpowiadał właśnie Słowem Bożym. W końcu powiedział diabłu tak. I to jest zapisane w Ewangelii według Mateusza w czwartym rozdziale i dziesiątym wersecie. Pan Jezus odpowiedział diabłu tak. Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane: Panu, Bogu swemu, będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Kropka. Tłumacząc to katolikowi, to do niego absolutnie nie trafia. To jest dla niego jakaś abstrakcja, to jest jakieś science fiction, bo katolicy tak przywykli do tego kultu maryjnego, są tak nim przesiąknięci, są nauczani od dziada pradziada de facto, także bardzo ciężko z ich umysłów, ażeby to odeszło, ale sami uważają, że religia im wystarczy. Nie, religia im na pewno nie wystarczy, bo Pan Jezus to nie jest religia. Trzeba robić tak, jak On powiedział, co On sugerował, co w ogóle robić. Ale oni tego ludzie robić nie chcą, bo im się wydaje, że są w kościele, Pośpiewają, posiedzą, poklęczą i jest wszystko dobrze. No niestety nie jest dobrze i oni są na drodze do piekła i nie ma co do tego żadnych wątpliwości, żadnych dyskusji nie można prowadzić, bo to jest jasne. Wystarczy posiłkować się Słowem Bożym, chociaż posiłkowanie się Słowem Bożym. Słowo Boże trzeba mieć przede wszystkim przed oczami i wystarczy tam zajrzeć, jak Bóg sobie życzy, ażeby człowiek się zachowywał i co ma robić. No niestety katolicy robią to, co oni chcą robić, a prawo ludzkie w porównaniu do prawa Bożego jest niewarte nic. Także ludzie dalej chcą się po prostu bawić w Kościół, bo to jest zabawa w Kościół. Modlitwy do zmarłych ludzi, wzywanie ich na modlitwie, modlitwy maryjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu typowe pogaństwo. To jest pogaństwo, to jest nekromancja, jeżeli się wzywa osoby zmarłe. Tego Bóg nienawidzi. O tym On pisał już w Starym Testamencie. Jest to zapisane w Księdze Powtórzonego Prawa, w osiemnastym rozdziale, w wersetach dziesiątego do dwunastego. I tam pisze wyraźnie, że Bóg brzydzi się nawet takimi ludźmi, którzy właśnie robią to, co robią katolicy. Wzywają zmarłych, modlą się do zmarłych. Jakikolwiek zmarły odpowiada, jest jakimś patronem, czy zgubionych rzeczy, czy tak jak Krzysztof jest patronem podróżnych, a tego Bóg nienawidzi. Bóg powiedział, ażeby zwracać się do Niego. Jest to zapisane już w Starym Testamencie w Księdze Izajasza, w czterdziestym drugim rozdziale bodajże i ósmym wersecie, o ile dobrze pamiętam. Ale tam to wszystko jest. Księga Izajasza, Księga Jeremiasza to są bardzo ważne księgi, na podstawie których można wywnioskować, jak Bóg chce, ażeby się człowiek zachowywał. Do kogo ma się człowiek zwracać? Oczywiście do Boga. Bóg to wyraźnie powiedział. Cały pięcioksiąg o tym mówi. To jest wszystko w Biblii. Tylko że ludzie tego nie chcą czytać, katolicy tego nie chcą czytać. Im się wydaje, że Kościół rzymski, jak dołożył siedem ksiąg apokryficznych, nieświętych, jakichś, jakich bzdur w okresie średniowiecza, w szesnastym wieku, to te księgi, bo on to zrobił, żeby podeprzeć swoje heretyckie zachowania, swoje heretyckie w ogóle herezje. To im się wydaje, że to jest w Biblii, to mogą modlić się do zmarłych, odpusty, czyściec i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ma podstawy w Biblii. Nie ma podstaw w Biblii, bo po co jest potrzebny czyściec? Czyściec postuluje, że człowiek może sam się zbawić, sam zapłacić za swoje winy. W takim razie po co przyszedł Jezus tutaj na, na ziemię dwa tysiące lat temu? I tutaj już katolicy nie chcą, oni nie mogą na to odpowiedzieć jednoznacznie i wtedy stosują jakieś takie wymigi, takie jakieś wymyki, jakieś takie inne tematy zaraz y, znajdują. To tak samo jak na przykład dzisiaj czytałem Taki jakiś człowiek na takiej sekciarskiej stronie, Święty Kościół Katolicki bodajże, coś takiego. I on udowadnia, że celibat jest, ma jak najbardziej źródło biblijne. Że to, że tam apostoł pisał, że człowiek ma być mężem jednej żony, to nie chodzi o żonę taką, taką jaką rozumiemy my wszyscy, tylko chodzi o jakieś posługiwanie dla Boga i tak dalej. Ale już, że dalej słowa właśnie, których on tu używał, z pierwszego listu do Tymoteusza, z trzeciego rozdziału, że biskup ma być mężem jednej żony, czyli biskup, czyli ktoś, kto naucza w kościele, ma być mężem jednej żony, to on, tak jak powtarzam, powtarzam jeszcze raz, on to stwierdził, że to chodziło o jakieś posługi Boże, o taką żonę chodziło, jakąś taką oblubienicę, jako Kościół oblubienica. Nie, to w tym wypadku, w tym wersecie listu do Tymoteusza chodzi wyraźnie o to, że człowiek, który chce sam nauczać, sam musi być mężem żony, pokazywać, że dobrze swoim domem rządzi, że wychowuje dzieci w posłuszeństwie i tak dalej, i tak dalej. I ten człowiek, który tak chciał skrzywić Pismo Święte, ażeby podeprzeć biblijne, rzekome pochodzenie celibatu, to już później nie dalej tego wersetu nie rozwijał tej księgi. Także Kościół rzymskokatolicki, tak jak powtarzam kolejny raz i w kolejnym nagraniu, jest to podróbka prawdziwego Kościoła Jezusa Chrystusa. Kościoła rzymskiego Pan Jezus nie założył na sto procent. Ta instytucja, mimo że wielu ludzi właśnie sekciarskich stron, które chcą Kościół katolicki obronić, oni twierdzą, że Pan Jezus założył Kościół katolicki. Nie założył Kościoła katolickiego, nie założył Kościoła rzymskiego, przecież Rzymianie go zabili. Ja sam się dziwię, jak ciężko jest ludziom to zrozumieć, że Kościół Jezusa Chrystusa jest to Kościół, który jest oparty na miłosierdziu, na miłości, a Kościół rzymskokatolicki na miłości nie jest oparty. Proszę sobie tylko pomyśleć. Morderstwa, kradzieże, inkwizycja, rzekomo święta inkwizycja, wyprawy krzyżowe i naprawdę tam jest tyle grzechów, papieże po kolei. Tam naprawdę ja nie wiem, czy choć jeden będzie zbawiony z papieży. To byli ludzie, którzy wymyślali nowe grzechy. Także od instytucji katolickiej należy trzymać się z daleka. Ja wiem, że katolicy, gdyby zaczęli odchodzić od Kościoła rzymskiego, stanęliby przed taką jawną, że tak powiem, pustką, bo nie wiedzieliby, dokąd iść. Wystarczy wziąć Biblię i tam jest zapisane, do kogo trzeba iść i ten ktoś stoi z rozpostartymi rękami. Tym kimś jest Jezus. Gdzie mamy pójść, jeżeli odchodzimy z jakiegokolwiek kościoła? No mamy iść do Pana Jezusa. I On o tym powiedział własnymi słowami w Ewangelii według Mateusza w jedenastym rozdziale i dwudziestym ósmym wersecie. Powiedział tak, powtarzam te słowa kolejny raz. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Więc dlaczego ludzie nie chcą do Niego pójść? No nie chcą do Niego pójść, bo są przyzwyczajeni, mają taką tradycję. Jakiś heretyk ze średniowiecza, jakiś Ludwik Maria Grignion de Montfort powiedział przez Maryję do Jezusa. I ludzie wierzą Jemu, a nie wierzą Jezusowi.
On swoje własne słowa, własne słowa zapisał w Biblii, ale ludzie w to nie wierzą, bo im się wydaje, i tak są nauczani, że nie są godni, ażeby pójść do Pana Jezusa przed Jego tron bezpośrednio. A to jest wielkie zwiedzenie. Także Ludwik de Montfort, siostra Faustyna Kowalska, to, to ludzie zwiedzeni. Także jeżeli się nawrócili do śmierci, już ich więcej nie zobaczymy. Żeby to było jasne. Takich ludzi jest jeszcze wielu. Naprawdę jest wielu takich ludzi. Poza tym oczywiście są dzisiejsi kapłani. Ksiądz Dominik, ksiądz Piotr. Ja nie chcę tu bardzo szastać jakimiś nazwiskami, ale chcę w miarę jakoś spokojnie, ażeby to wszystko przekazywać, co chcę ludziom przekazać i żeby nie było z tego jeszcze większego problemu. Ale niestety katolików jest bardzo ciężko odłączyć od swoich starych nawyków, bo tak im jest dobrze. Ale kiedy jest dobrze, to jest dobrze. Ale kiedy czas się skończy i Pan Jezus powróci, no to wtedy już dobrze nie będzie. W Księdze Objawienia Jana, w trzecim rozdziale pisze tak. Oto stoję u drzwi i pukam. Kto usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Dlaczego ludzie nie chcą odpowiedzieć na jego wezwanie? Ja znam kilka przypadków, kiedy Pan Jezus przez kilka lat do tych ludzi puka i ciągle puka. Od trzech lat do dzisiaj i On puka do tych ludzi, ale nie chcą mu otworzyć. Nie chcą mu otworzyć, bo lepiej jest im w ich martwej religii. Tak, bo religia jest martwa. Religia zabiła Jezusa, a oni dalej w tym tkwią, bo tak robiła ich matka, babka, prababka, całe rodziny tak robiły i oni myślą, że robiąc to samo co oni, są na dobrej drodze i robią to, co jest właściwe. Ale oni nie robią tego, co jest właściwe. Znam właśnie ludzi, do których Jezus puka. Im się wydaje, że są na dobrej drodze, ale skoro On do nich puka, to On sam im daje znać, że nie są na dobrej drodze. Prosty rachunek. Po co Jezus miałby pukać, kiedy ci ludzie by należeli do Niego już? A nie należą do Niego, zresztą to widać, że do Niego nie należą. Oni myślą, że spełniają swoje obowiązki kościelne, robią wszystko, co by chcieli, nie służą Jezusowi w ogóle, żyją tak, jakby Boga nie było na tygodniu normalnie. I im się wydaje, że są w rękach Boga. No są poza nimi. Tu nie trzeba dużo tłumaczyć, naprawdę. Kościół rzymski jest zwiedziony i on prowadzi ludzi do piekła. Ja się osobiście nie wstydzę tylko powiedzieć, bo ja tam żyłem przez trzydzieści pięć lat. Ja się cieszę, że jestem odstępcą, ja się cieszę, że jestem wyklęty, mimo że nie starałem się z tego kościoła wypisać i raczej ludzie dalej mnie postrzegają jako katolika, no ale taka jest prawda. Pan Jezus jest to ktoś zupełnie inny. W Kościele rzymskim Pan Jezus jest zupełnie inną osobą niż w Biblii.
W Kościele Rzymskim Pan Jezus umiera na każdej mszy. W Biblii nie. Biblia mówi, że On już to zrobił raz na zawsze. Pisze o tym w liście do Rzymian, w liście do Hebrajczyków. Proszę sobie to posłuchać, nawet na moim kanale ja czytam, może jeszcze nie jest wszystko udostępnione, ale ja czytam Biblię, Nowy Testament na moim kanale i udostępniam te właśnie nagrania. Mimo że tam bardziej tak dukam, bo czasami po prostu źle się czuję, a chcę coś nagrać, tu nie chcę się opuszczać, mimo że się źle czuję. To jeden nagrywam. Czasami trochę to jest wydukane, ja to czytam szczerze. Tak jak umiem, ale szczerze. I proszę sobie jeszcze wziąć do serca jedno. W Ewangelii według Jana w trzecim rozdziale pisze, Pan Jezus mówi sam. W Ewangelii według Jana są takie słowa. To są bardzo ważne słowa, tylko że ludzie pomijają je całkowicie. Brzmią one tak. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. A ludzie myślą, że przez Maryję do Jezusa będą się modlić do Maryi, za nią iść i otrzymają życie wieczne. Nie otrzymają życia wiecznego. Nie otrzymają i to nie podlega, nie ma o czym w ogóle mówić. Bo to Bóg daje życie wieczne, a nie Maryja. Ja już się spotykałem, ja już to w jakimś nagraniu powiedziałem, ja się spotykałem z tym, że ktoś nad Maryję prosił o przebaczenie grzechów. To naprawdę aż mi włosy stanęły na głowie. Ale no niestety, do tego doprowadził Kościół Rzymski, do tego doprowadziły takie heretyckie jakieś czytanki jak traktat Ludwika de Montfort o doskonałym nabożeństwie Najświętszej Maryi Panny, coś takiego. Do tego to doprowadza, bo ja nie wiem, jak trzeba być poronionym człowiekiem, poronionym płodem, żeby stworzyć takie dzieło, no, rodem z piekła. Takich słów muszę użyć, bo tego się nie da czytać, to nawet nie wiem, do jakiego to zaliczyć, do jakiego gatunku. To jest ni to science fiction, ale to naprawdę to jest herezja, herezja, herezja. To dzieło bluźni Bogu w twarz, pluje mu w twarz. No ale wracając do tematu maryjnego, bo ja zawsze zaczynam mówić na ten temat i muszę gdzieś tam odskoczyć. Proszę iść za prawdą Słowa Bożego, bo jak będziecie szli za Maryją, nie traficie w dobre miejsce na pewno. Tylko Biblia i koniec. Tutaj na przykład protestanci jak Luter, oni dobrze mówili, oni chcieli się kierować Pismem Świętym. Ja nie powiem, że protestantyzm jest idealny. Nie, w dzisiejszych czasach on w ogóle wchodzi w ekumenię z innymi kościołami, także tylko Biblia i nic poza tym. Bo to jest Słowo Boże, tam jest prawda. A jak pisze w drugim liście Jana i w pierwszym liście do Koryntian bodajże, że nie powinno się wychodzić ponad Pismo i nie powinno się dokładać coś jeszcze więcej. Jak to napisał apostoł Jan w drugim swoim liście, w pierwszym rozdziale i dziewiątym wersecie. On napisał tak. Każdy, kto wybiega zbytnio naprzód, a nie trwa w nauce Chrystusa, ten nie ma Boga.
Kto trwa w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. Podobnie napisał apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w czwartym rozdziale, szóstym wersecie. Można tam takie słowa przeczytać. Mówiąc to, miałem na myśli, bracia, mnie samego i Apollosa, ze względu na was, abyście mogli zrozumieć, że nie wolno wykraczać ponad to, co zostało napisane. Niestety Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że tradycja katolicka jest tą, którą stworzył Pan Jezus. Nie, to jest bzdura, to jest kłamstwo. Pan Jezus nie stworzył katolickiej tradycji. Nie. Katolicka tradycja, no, przyczyniła się do jego śmierci, ale na pewno nie jest tą tradycją, która jest zgodna ze Słowem Bożym, bo cokolwiek się dzieje na świecie, a nie jest zgodne ze Słowem Bożym, trzeba to natychmiast odrzucić. Dlatego, że katolicka tradycja, na przykład katolicka, ona się nie zgadza z tradycją apostolską i to już jest zbytnie wybieganie poza Słowo Boże. A Pismo Święte jest tą właśnie wykładnią, z którą należy porównywać wszystko i wtedy wychodzi, jak powinniśmy żyć. Także ja zostałem przez wiele lat oszukiwany przez Kościół Rzymski i dlatego ja tutaj się nie chcę mścić. Ja chcę tylko pokazać ludziom, w jakim stanie są, kiedy, jeżeli robią to samo, co ja robiłem kiedyś. Zakończę moje nagranie tym, że należy kierować się tylko Pismem Świętym. Pan Jezus dokładnie powiedział, kogo należy czcić, komu należy służyć i do kogo się de facto modlić. A tym kimś na pewno nie jest Maryja czy ktokolwiek inny z ludzi, ze zmarłych ludzi, z jakichś innych bożków, bo Bóg modlitwy do kogoś innego, aniżeli On sam, nazywa modlitwami do bożków. Jest to po prostu pogaństwo. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.